Cześć, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób możemy zainstalować i wdrożyć AdGuarda na naszym serwerze Proxmox. Zaczynamy. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji, żeby kanał rosnął, a wiedza informatyczna, którą przekazuję, się szerzyła. A więc po co nam jest potrzebny AdGuard? Bo zanim przejdziemy do instalacji, chciałbym Wam wyjaśnić, o co w ogóle w tym chodzi. No przede wszystkim AdGuarda wdrażamy to, żeby już nigdy więcej nie oglądać beznadziejnych i wkurzających reklam przeglądając internet. Pokażę Wam to w Wiresharku. I pokażę Wam, jak wygląda takie zapytanie do serwera D N S w momencie, w którym wyszukujemy jakąś witrynę. Weźmy na przykład witrynę onet kropka p l i zobaczmy, co tu wychodzi nam pod Wiresharkiem. Tu mamy wyszukanie domeny o c d n kropka e u. Z tego co ja wiem, ona należy do Onetu, dlatego wpisując to, tak naprawdę szukaliśmy witryny o c d n kropka e u. Dlatego też, em, dlatego też dostaliśmy, e, dlatego też wysłaliśmy takie zapytanie. I jak widzicie, przy okazji dużo jakichś dodatkowych domen, jakichś witryn. Em, zadaliśmy zapytanie o jakieś różne domeny i jakieś różne witryny, których tak naprawdę nie chcieliśmy oglądać, a najpewniej będą to reklamy, które będą nas irytować i denerwować przy przeglądaniu tej strony. I teraz co robi, e, co robi AdGuard? W momencie, w którym jak dostajemy taką odpowiedź, tak jak tutaj, gdzie mamy w odpowiedzi adres I P te, tej konkretnej domeny, to AdGuard te miejsca wstawia same zera, czyli wstawia adres I P, który w ogóle jest, em, jakby nieprawidłowy, dzięki czemu nie przechodzimy w ogóle do tej witryny, te zapytanie nie zostaje rozwiązane, że tak powiem, przez co ta reklama nam się najzwyczajniej w świecie nie wyświetli. Dzięki czemu nie dość, że nie klikniemy w jakieś dziwne linki, to jeszcze dużo przyjemniej nam będzie się korzystało z internetu. Dodatkowo sam AdGuard zapewnia nam prywatność, ponieważ mając wdrożonego go w sieci, możemy go ustawić tak, aby zapytań D N S, yy, dokonywał za pomocą protokołu D O H, czyli D N S over H T T P S. Jak wiecie, H T T P S jest protokołem szyfrowanym, dzięki czemu jeżeli używamy AdGuarda z włączoną funkcjonalnością D O H, to nasze zapytania są ukrywane przed yy, naszym prowajderem, dzięki czemu jesteśmy troszeczkę bardziej anonimowi w sieci. Cała zasada działania wygląda tak, że my w takiej standardowej wersji, jak wszyscy mają, wpisując w przeglądarkę onet kropka p l, przekazujemy zapytanie D N S nieszyfrowane na port pięćdziesiąt trzy do naszego routera i ono dalej trafia do naszego I S P, które zazwyczaj ma u siebie uruchomiony serwer D N S. I to jest nieprawidłowe ze względu na to, że nie mamy tutaj szyfrowania, nasz I S P o nas wie wszystko. W naszej wersji z AdGuardem zapytanie wygląda tak, że trafia ono najpierw do naszej lokalnej sieci nieszyfrowane na port pięćdziesiąt trzy do AdGuarda, następnie AdGuard już w formie szyfrowanej, w formie zapytania H T T P S na porcie cztery cztery trzy przekazuje to zapytanie do routera, który odpytuje globalne systemy D N S, dzięki czemu nasze zapytanie jest zaszyfrowane i nasz I S P totalnie nie wie o tym, o co my pytamy i jakich stron przeglądamy, z jakich stron my po prostu korzystamy. Sam AdGuard pozwala też na kustomizowanie tego, co nasi użytkownicy w sieci robią i z czego mogą korzystać. Jesteśmy w stanie odfiltrować strony, które są niebezpieczne, które są na przykład stronami dla dorosłych, bo nie chcemy, żeby ktoś, nie wiem, załóżmy nasze dzieci oglądały takie strony, lub na przykład chcemy mieć statystykę tego, kto używa jakich zapytań. Dzięki AdGuardowi to wszystko będziemy widzieć w naszym panelu zarządzającym, dzięki czemu będziemy mieli znacznie większą kontrolę nad tym, co się dzieje w naszej sieci. Jeżeli już wiemy, po co ten AdGuard nam jest, to mogę Wam pokazać, jak go zainstalować. E, najlepiej będzie to zrobić, jeżeli chodzi o Proxmoxa, przez Helper Scripts. Pozwalają nam one tak naprawdę jedną komendą zainstalować cały kontener z od razu uruchomioną usługą i z kontenerem, który jest skonfigurowany stricte pod tą usługę. Jest to bardzo wygodne, zabiera mało zasobów i ekstremalnie szybkie w instalacji i też polecam Wam go użyć. Zresztą na tej stronie jest znacznie, znacznie więcej ciekawych skryptów, których możecie używać. Generalnie są one uwa- uważane za bezpieczne, więc możecie, jakby można z nich korzystać, ale każdy robi to, że tak powiem, na własną odpowiedzialność, ale generalnie są uznane za bezpieczne. Macie AdGuard Home w zakładce Adblock and D N S i jeżeli chodzi o mnie, ja mam Proxmoxa wersji ósmej, której nie wspiera jeszcze kontenerów Debian trzynaście, dlatego użyję sobie tutaj Alpine Linux. To nawet lepiej, bo on potrzebuje mniej ramu, mniej zasobów, także przy takim małym serwerze, jakim ja mam, bo używam terminala, to nawet będzie lepsza opcja.
Jak już sobie taki skrypt skopiowaliśmy, wklejamy go do terminala naszego serwera i tak naprawdę cała instalacja dzieje się sama. E, Jeżeli chcecie, możecie zostawić, zostawić na default settingsach. Nie musimy tam nic za bardzo zmieniać, bo on jest w miarę dobrze, sk-, znaczy w miarę, jest on generalnie dobrze skonfigurowany, e, bo mamy kontener, który nie ma dostępu do naszego serwera, także <clears throat> jest to zrobione stricte pod bezpieczeństwo i zobaczycie, że w sekundę będziemy mieli cały kontener skonfigurowany z dostępem do naszego AdGuarda. Już jest kontener uruchomiony, jeszcze ostatnie szlify i zaraz będziemy mogli się zalogować do web panelu naszego AdGuarda. Jak widzimy, dostał on adres dziesięć zero zero dwieście czterdzieści pięć i z niego też, mm, pod nim też będziemy mogli dostać się do web panelu oraz, oraz do niego będziemy się łączyć w momencie, w którym, e, będziemy chcieli, em, używać AdGuarda jako D N S-a. E, Przechodzimy przez naszą podstawową konfigurację. Jeżeli ktoś chce, to to jest chyba nawet polski, więc możemy sobie zmienić na polski. Tutaj w tej pierwszej zakładce raczej wszystko zostawiamy, ewentualnie jeżeli byście chcieli, nie, tak naprawdę wszystko zostawiamy, także zostawiamy, także przechodzimy dalej. Tutaj definiujemy sobie nazwę użytkownika i wpisujemy sobie hasło. Ja tu mogę użyć takiego. Niech będzie, że bezpiecznie, potem i tak je zmienię. Przechodzimy dalej i tutaj mamy instrukcję wręcz łopatologiczną, jak używać AdGuarda. Mamy pokazane instrukcje dla routera, dla Windowsa, macOSa, Androida, iOSa, jak skonfigurować nasze urządzenia, żeby korzystały z AdGuarda. Taką konfigurację najlepiej zrobić bezpośrednio na routerze, czyli musimy się zalogować do naszego routera i powiedzieć mu, żeby ko-, jeżeli wykonuje zapytania do systemu D N S, żeby korzystał z naszego AdGuarda. Przechodzimy dalej i mamy gotową konfigurację. E, tutaj oczywiście się musimy naszymi danymi zalogować i już jesteśmy w panelu użytkownika i już możemy wprowadzać pierwsze zmiany, możemy się trochę pobawić. Na pierwszym ekranie jest, e, taki dashboard z takimi najpopularniejszymi danymi. Oczywiście tu jeszcze nic nie ma, bo nie korzystamy jeszcze z tego AdGuarda, ale możemy to zmienić. E, kopiujemy, w tym celu kopiujemy nasz adres I P, czyli tutaj mamy dziesięć zero zero dwieście czterdzieści pięć i musimy przejść do naszego routera. W moim przypadku jest to MikroTik, dlatego też Wam to pokażę, jak to wygląda na MikroTiku. E, w MikroTiku musimy przejść do zakładki I P D N S i w tym miejscu wpisać sobie adres I P naszego serwera AdGuard i wprowadzamy go na pierwszym miejscu, dzięki czemu jak będziemy używać, jak będziemy wysyłać zapytania D N S, to będą one trafiały na nasz serwer AdGuard. Jeżeli chodzi o D O H, musimy wyłączyć, bo jakby jeżeli jest serwer D O H, to MikroTik będzie go priorytetyzował, ale tym się nie przejmujcie, bo my i tak wdrażamy za pomocą AdGuarda D O H, więc pod tym względem jesteśmy jakby bezpieczni, nie musi tu być dodatkowo w MikroTiku to zdefiniowane. Dajemy apply i tak naprawdę już wszyscy z naszej sieci korzystają z y, naszego serwera y, AdGuard, pod warunkiem, że w zakładce D H C P Server jako D N S Server mamy zdefiniowany jako pierwszy adres naszego routera, bo wtedy, tak jak pokazywałem, ruch trafia do routera, który przekazuje już zapytanie D N S do AdGuarda i on już tam dalej sobie z tym zapytaniem rozporządza. To jest pierwsza rzecz. A drugą rzeczą, jaką byśmy chcieli zrobić, to nadać stały adres I P dla serwera AdGuard, aby, aby nie było sytuacji, w której nie będziemy mieli dostępu do naszego serwera, bo zmienił się adres i wszystkim w sieci nie będzie działały, nie będą działały zapytania D N S, co mówiąc krótko spowoduje, że nikomu nie będzie działał internet. Najłatwiej to zrobić w momencie, w którym mamy już przydzielony adres I P z poziomu serwera D H C P, bo wtedy sobie wchodzimy w Leases, szukamy sobie naszego AdGuarda, który tutaj jest jako pierwszy, klikamy Make Static i od tego momentu nasz Alpine AdGuard będzie zawsze dostawał adres dziesięć zero zero dwieście czterdzieści pięć. Możemy to zamknąć i w takim momencie jesteśmy gotowi do e, konfigurowania naszego AdGuarda. Jak sobie zrefreshujemy statystyki, to widać, że już jakieś zapytania wyszły. Mamy statystyki, kto z czego korzystał. Oczywiście u, u mnie w sieci cały ruch odbywa się tak, że najpierw idzie zapytanie do routera, który kieruje do, do AdGuarda, dlatego topowym klientem nasz, naszym jest dziesięć zero zero jeden, bo tak naprawdę tylko on się będzie łączył. W momencie, w którym jakbyśmy na urządzeniu końcowym wpisali adres I P serwera AdGuard, no to wtedy te poszczególne urządzenia byłyby wyszczególnione. Dobrze, skonfigurujmy sobie nasz serwer. Wchodzimy w Settings. General Settings raczej nic nas nie obchodzi. Ewentualnie z takich istotniejszych rzeczy możemy sobie ustawić Security Web Service. Jest to takie, jakby to powiedzieć, no jest to A P I, które kontroluje, czy dana witryna jest bezpieczna, czy nie. I jeżeli to ustawimy, to AdGuard będzie się łączył do tego A P I podczas wyszukiwania i będzie weryfikował, czy te witryny są bezpieczne, czy nie. Także jest to rzecz, którą warto sobie włączyć. Jeżeli jesteście rodzicami, to możecie pomyśleć o kontroli rodzicielskiej. Mnie to jeszcze nie dotyczy na szczęście, także pomijam to. I przejdźmy sobie do D N S Settings. I tutaj możemy sobie wybrać serwery D N S, który, z których AdGuard będzie korzystał. Możemy sobie tutaj za pomocą odnośnika przejść do strony, na którym są zapisane najważniejsi prowajderzy serwerów D N S i możemy sobie tu różne rzeczy wybrać. E, mianowicie, e, mamy serwery, które standardowo robią tylko tyle, że wy-, dokonują zapytań do serwerów D N S, niczego nie filtrując. A mamy też, e, serwery, które blokują reklamy, blokują śledzenie naszego ruchu oraz śl-, e, blokują serwisy, a raczej domeny, które mają za zadanie wyciągnąć nasze dane, domeny phishingowe. I z takich serwerów właśnie możemy sobie skorzystać, a najlepiej jeszcze jak taki serwer D N S będzie wspierał D O H i D N S sec. Y, O D O H mówiłem, czyli będą to zapytania szyfrowane, a D N S sec to jest specjalne zabezpieczenie, które, p-, y, za pomocą którego jesteśmy pewni, że domena, na którą się skierowaliśmy, adres I P, który dostaliśmy, to jest na pewno adres I P do tej domeny, do której chcemy się dostać. Po prostu zapytania, tak bardzo mocno upraszczając, zapytania D N S są podpisywane cyfrowo przez główny serwer, y, dzięki czemu, y, nie jesteśmy podatni na, na ataki man in the middle, czyli nie jesteśmy podatni na edycję w locie tych zapytań D N S-owych. Dzięki czemu po prostu te bezpo-, bezpieczeństwo jest znacznie, ale to znacznie większe. I znajdźmy sobie teraz jakiś ciekawy serwer D N S. Ja osobiście preferuję D N S-y z Cloudflare'a. One są chyba jedne z szybszych tak naprawdę. Tylko musimy sobie to teraz znaleźć. I najlepiej sobie poszukać serwerów, które są w technologii D N S over H T T P S i takie, które będą blokowały malware and adult content blocking. Możemy takich użyć, czyli to mamy tak naprawdę taki familijny serwer D N S. Możemy sobie go wziąć i wkleić w tym miejscu. I po enterze wprowadzamy następne, tak minimum trzy możemy sobie, e, wprowadzić. Wejdźmy sobie na przykład jeszcze Google'a, znajdźmy. No i tu mamy Google D N S, D N S over H T T P S, tylko że on nic nie będzie filtrował nam.
Ale pamiętam, że na przykład Cloud nine już filtruje. O, mam. Sorry, troszkę to zajęło. Quad nine mamy tutaj. I szukamy sobie Quad nine, który... Mm, o, tu mamy D N S server which provide protection from phishing and spyware, including blocklist D N S sec validation, czyli to będzie na pewno fajny, bezpieczny serwer, który filtruje te najgroźniejsze dla nas treści oraz y, potrafi y, korzystać z D N S seka, więc tego sobie wpiszemy i myślę, że na tą chwilę te dwa wystarczą. Oczywiście możecie dopisywać, ile tych serwerów chcecie. To już od Was zależy, z jakich korzystacie. Możecie też skorzystać z strony, która sprawdza szybkość poszczególnych zapytań, żeby po prostu mieć jak najszybszą odpowiedź yy, i jakby dzięki temu możecie połączyć jak najszybsze odpowiedzi z jak największym bezpieczeństwem. To już możecie sobie zrobić research na, na własnym przykładzie i zobaczyć, co u Was najlepiej się spisuje, bo też niektóre te serwery mogą mieć zbyt restrykcyjną blokadę, to też warto zaznaczyć. No i możemy zostawić jako load balancing, czyli że raz odpytuje ten serwer, a raz ten. Dobrze, fallback D N S server to tutaj wpisujemy, jeżeli mamy jakiś dodatkowy lokalny serwer D N S w naszej sieci. Tutaj tego nie będziemy wpisywać. I tak naprawdę z ciekawych rzeczy, takich podstawowych, bo oczywiście te rzeczy, które tutaj też są, tutaj są, to też są ciekawe, tylko to już są bardziej takie skomplikowane rzeczy, które wychodzą poza aspekty naszego odcinka. I tak naprawdę z zakładki settings to by było na tyle, bo te poniższe opcje już nie są aż tak istotne. Tam możemy ustawić na przykład adres I P naszego AdGuarda. To już mamy zrobione. Możemy ustawić to, że zapytania wewnątrz naszej sieci odbywają się po protokole H T T P S. To też nie jest konieczne, bo jednak zakładamy, że wewnątrz naszej, naszej sieci te zapytania nie muszą być szyfrowane. Chodzi nam o to po prostu, żeby te zapytania na zewnątrz nie trafiały niezaszyfrowane, a to mamy zapewnione dzięki ustawieniu naszych serwerów D N S. Dobra, i przechodzimy teraz do zakładki Filters, ponieważ tu zaczynają się fajne rzeczy. Mianowicie w tym miejscu możemy dodawać sobie listy blokowanych witryn. Jest to o tyle fajne, że oprócz tego, że same, sami jakby rezolwerzy D N S jakby filtrują te zapytania, to my też oprócz tego możemy dodać listę witryn, które będą domyślnie blokowane. Jest to o tyle fajne, że możemy jakby dostosować blokowanie tych zapytań do naszych warunków, że tak powiem, lokalizacyjnych. My jesteśmy z Polski, jeżeli chodzi o nasz kraj, to takim najbardziej E, najbardziej rzeczową i taką najbardziej aktualną listą, jeżeli chodzi o blokowanie y, stron phishingowych i szkodliwych dla nas, to będzie lista N A S K U. Ten N A S K, wpiszemy sobie N A S K D N S list i jak sobie wejdziemy do C E R T Polska, to tutaj mamy lista ostrzeżeń przed niebezpiecznymi stronami i mamy listę w formacie tekstowym. Kopiuj, przepraszam, to nie jest N A S K U, tylko z C E R T u. My bad. Kopiujemy sobie tą listę tego C E R T u, dodajemy dodaj customową listę i wpiszemy sobie C E R T lista, wklejemy U R L i od teraz zaczytaliśmy naszą listę blokowanych witryn dodanych przez C E R T, dzięki czemu jest ona po prostu nasza krajowa, dostosowana do tych stron, które odwiedzamy w Polsce i też ona będzie przez samego AdGuarda automatycznie aktualizowana, także będziemy po prostu, możemy się czuć bezpiecznie, mówiąc krótko. Przechodząc dalej, mamy coś takiego jak D N S Allow List, które się przy-, mogą przydać w dwóch przypadkach. Po pierwsze, jeżeli jakaś witryna nie pozwoli nam przejść dalej, albo nie pozwoli nam odtworzyć czegoś, jeżeli mamy, e, jeżeli, jeżeli nie pozwala na blokowanie reklam i to wykrywa, to tutaj możemy to wpisać. Ewentualnie, jeżeli chcemy się dostać na jakąś stronę, która jest w powyższych listach i filtrach zablokowana. Na razie tu, tu, tu nic nie dodaję. Tutaj, że tak powiem, w ramach korzystania z tego D N S-a będziecie widzieli, że pewne rzeczy trzeba sobie dodać, bo na przykład na niektóre strony nie możecie wejść. I wejdźmy sobie dalej. Co tutaj mamy? To jest genialna opcja, ponieważ tutaj mamy możliwość skonfigurowania wewnętrznych, lokalnych nazw D N S-owych i zmapowania ich, które na-, następnie będą rozwiązywane, jakby nazwa domenowa będzie rozwiązywana na lokalny adres I P. I możemy sobie wejść w Add D N S Rewrites i wpiszmy sobie na przykład, nie wiem, e, D N S kropka local i wklejmy sobie adres naszego, e, AdGuarda. Klikamy sobie Save i od tego momentu, jeżeli wpiszę tutaj D N S kropka local, to przekieruje, przekieruje mnie bezpośrednio na AdGuarda. I tak naprawdę to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało, że zdobyłeś troszeczkę wiedzy, jak to wygląda w praktyce, jak skonfigurować takiego AdGuarda. Jak mówiłem, nie poruszałem wszystkiego, ponieważ jest tutaj bardzo, ale to bardzo dużo opcji, które są dosyć mocno skomplikowane i wychodzą poza ramy tego odcinka. Więc jeżeli chcesz, to możesz już we własnym zakresie się pobawić, poprzeglądać te wszystkie opcje i Zrobić coś fajnego, zrobić fajny serwer D N S u siebie w domu. A teraz zostaw lajka, subskrypcję, napisz komentarz, czy Ci się podobało, czy nie, za, czy nie, za, czy nie jest to za długa forma tak czasem. Po prostu zostaw coś po sobie, będzie mi miło, kanał będzie rosnął wtedy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.